Czekajcie, tylko się dobiorę, sekundka.
A bania, bania, esik.
Uuu!
Nie, bania to nic, stary, serio, na razie.
Nie daj mi się dobrać, zrobimy to, chodź.
Ta, ta, ta.
Co mi się nie daj?
Tak. Dobra, zrobię to. Bierz go, weź go, weź go.
Nie.
Biorę go.
Dobra.
Co wy z tymi main kartami próbujecie?
Granata sobie wezmę.
Muszę tego, gdzie jest ten cwaniaczek? Tutaj, hej, piękny.
Siema. A jeszcze mam dużo.
Hej.
Chłopie! Góra.
O, i dał wędkę.
Właśnie S rozjebał, że Sherry musiał się wytepać.
2 na 1, zapraszam. Chyba kolegę zostawił kreatorku, wiesz?
Kolega zostawił.
Oj. 2 na 1 uciekać, panowie? Oj, oj, oj. Co się dzieje, kreatorku? Gdzie masz ziomeczka? Kreatorek! Podnie totem! Kto, kreatorku? Co się dzieje? 2 na 1. Dziękuję. Dziękuję.